Hiszpania niegdyś trzymała świat w swoich rękach. W XVI wieku to nie Wielka Brytania panowała nad morzami, ale Hiszpania. Po raz pierwszy w historii jedna korona rządziła globalnym imperium rozciągającym się od Europy po Afrykę, od Ameryki po Azję. Jego terytoria były tak rozległe, że ludzie mówili, iż słońce nigdy nie zachodzi nad Imperium Hiszpańskim, fraza, którą później zapożyczyli Brytyjczycy. Jednak ta niezrównana potęga skrywała dziwną słabość. Najbogatsze imperium, jakie kiedykolwiek istniało, upadło pod ciężarem własnych skarbów. A ten upadek odbija się echem do dziś, ponieważ nagły napływ pieniędzy może zwieść nawet najmądrzejsze narody, które mylą fortunę z prawdziwym bogactwem. Kiedy hiszpańskie statki dotarły do Nowego Świata po podróży w 1492 roku, natrafiły na coś, co wydawało się nieskończoną skarbnicą. Znaleziono tam złoto i srebro w niemożliwych ilościach, większych niż jakiekolwiek europejskie królestwo mogło sobie wyobrazić. Podbój Meksyku na początku XVI wieku zniszczył imperium Azteków i otworzył kopalnię srebra w Zacatecas. Kilka dekad później klęska imperium Inków w Peru ujawniła górę Potosi. Kopalnię tak wielką, że nazwano ją górą, która pożera ludzi. Przez ponad 100 lat Potosi zasilało nieustanny przepływ statków z skarbami przemierzających Atlantyk. Od początku XVI wieku do połowy XVII wieku Hiszpania importowała około 180 tysięcy ton srebra i 2000 ton złota. Aby zrozumieć skalę tego zjawiska, należy pamiętać, że było to więcej srebra niż cała Europa wydobyła łącznie w ciągu poprzednich 1000 lat. Ten skarb zmienił kształt świata. Z portów w Sewilli i Kadyksie hiszpańskie statki przewoziły kruszec na wschód w kierunku Morza Śródziemnego, na północ do Niderlandów i na zachód przez Pacyfik do Manili, gdzie srebro wymieniano na chiński jedwab i porcelanę. W rezultacie powstała pierwsza globalna gospodarka, której centrum stanowiła Hiszpania. Kiedy na początku XVII wieku powstała Jamestown, pierwsza angielska kolonia w Ameryce Północnej, niewiele więcej niż bagno walczące o przetrwanie, Meksyk miał już uniwersytety, drukarnie i wielkie katedry. Lima kwitła. Założone przez Hiszpanię w latach 60. XVI wieku St. Augustine na Florydzie było pierwszą stałą osadą europejską na terenie przyszłych Stanów Zjednoczonych, powstałą 4 dekady przed Jamestown. Podczas gdy Wielka Brytania i Francja borykały się z nieudanymi koloniami, Hiszpania budowała infrastrukturę imperium. Jednak pod tą chwałą kryło się coś kruchego.
Imperium, które lśniło srebrem, było puste w środku. Hiszpania myliła skarby z siłą. Srebro było prawdziwe, ale sposób, w jaki zostało wykorzystane, zamienił potęgę w truciznę. Ceny w całym królestwie zaczęły gwałtownie rosnąć. Między początkiem XVI a początkiem XVII wieku inflacja gwałtownie wzrosła. Ceny wzrosły czterokrotnie w ciągu jednego stulecia. Zwykli Hiszpanie mieli coraz większe trudności z zakupem chleba, odzieży i artykułów codziennego użytku, mimo że ich kraj siedział na górach srebra. Dlaczego? Ponieważ pieniądze mają wartość tylko wtedy, gdy są na tyle rzadkie, że można im zaufać. Kiedy monety mnożą się szybciej niż towary, wartość każdej monety spada. Wyobraź sobie miasto, w którym chleb kosztuje jedną monetę. Nagle pojawia się 10 razy więcej monet, ale liczba piekarzy i bochenków pozostaje taka sama. Piekarze widzą, że ludzie mają więcej pieniędzy, więc podnoszą ceny. Wkrótce chleb kosztuje 2, 3, a nawet 4 monety. Nie dlatego, że stał się lepszy, ale dlatego, że same monety są mniej warte. Taki był los Hiszpanii. Ekonomiści nazwali to później rewolucją cenową. Pierwszą wielką falą globalnej inflacji, wywołaną przez zbyt dużą ilość srebra w stosunku do zbyt małej ilości towarów. Jednak inflacja nie dotknęła wszystkich w równym stopniu. Szlachta, kupcy i bankierzy, ci, którzy jako pierwsi mieli do czynienia ze srebrem, osiągnęli zyski, zanim ceny wzrosły. Zwykli pracownicy, zarabiający stałe pensje, zostali w tyle. Rezultatem była okrutna ironia. Im więcej srebra Hiszpania sprowadzała do kraju, tym biedniejsi czuli się jej mieszkańcy. Bogactwo, które powinno być błogosławieństwem, stało się przekleństwem. Błędy sięgały jeszcze głębiej. Zamiast inwestować swoje skarby w produktywne gałęzie przemysłu, hiszpańska korona i szlachta wydawały je na import. Włoscy kupcy, holenderscy handlarze i niemieccy rzemieślnicy wzbogacili się, sprzedając Hiszpanii towary luksusowe. Wszystkie opłacane amerykańskim srebrem. Własny przemysł imperium zaczął podupadać. Po co budować fabryki lub rozwijać sieci handlowe, skoro floty skarbowe zawsze przybywały? Hiszpania stała się konsumentem, a nie producentem, podczas gdy jej rywale reinwestowali każdą zarobioną lub skradzioną monetę.
A potem nadeszły wojny. Królowie z dynastii Habsburgów postrzegali siebie jako obrońców katolicyzmu po reformacji, a misja ta wymagała ogromnych nakładów finansowych. Srebro z Meksyku i Peru sfinansowało kampanię przeciwko Turkom osmańskim, armię, która stłumiła powstanie holenderskie, oraz siły katolickie w wojnach religijnych we Francji. Hiszpańska korona zainwestowała bogactwa w wojnę trzydziestoletnią, jeden z najkrwawszych konfliktów w historii Europy. Nawet potężna hiszpańska armada z 1568 roku, ogromna flota wysłana, aby podbić protestancką Anglię, została zbudowana i zwodowana dzięki amerykańskim skarbom. Kiedy armada poniosła klęskę, cios finansowy był oszałamiający. Gdzie więc podziało się całe to złoto i srebro? Trafiło na pola bitew, na statki i do długów. Hiszpania nie tylko wydawała to, co miała, ale także to, co spodziewała się otrzymać. Niemieckie dynastie bankierskie, takie jak Fuggerowie, a później genueńscy finansiści, udzielili koronie ogromnych pożyczek zabezpieczonych przyszłymi dostawami srebra. Na papierze wydawało się to genialnym pomysłem. Dopóki kopalnie w Potosi produkowały, srebro miało płynąć. W rzeczywistości była to pułapka. Jeśli flota się opóźniała, ulegała zniszczeniu podczas burzy lub została schwytana przez piratów, cały system się załamywał. Hiszpania wielokrotnie ogłaszała niewypłacalność. 4 razy w samym tylko XVI wieku. W 1557, 1575, 1596 i 1607 roku. Wyobraź sobie, że jesteś najbogatszym imperium na świecie i co kilka dekad ogłaszasz bankructwo. Taka była rzeczywistość Hiszpanii. I do tego kruchego systemu wkroczyli piraci. Nie byli oni tylko bandytami. Byli narzędziami wojny gospodarczej. Anglia i Holandia zrozumiały, że atakowanie flot skarbowych może zniszczyć potęgę Hiszpanii. W latach 80. XVI wieku Francis Drake opłynął świat, plądrując hiszpańskie galeony i wracając do domu ze skarbem wartym połowę rocznego dochodu Anglii. W 1628 roku holenderski korsarz Piet Hein schwytał całą hiszpańską flotę u wybrzeży Kuby. Srebro warte 11 milionów guldenów. Każda strata była czymś więcej niż porażką morską. Była to finansowa katastrofa. Hiszpania zastawiła swoją przyszłość, a kiedy burze lub piraci zabierali jej statki, wierzyciele w całej Europie pozostawali bez zapłaty.
Tymczasem Anglia i Holandia wykorzystały skradzione srebro do budowania własnej przyszłości. Zainwestowały je w floty, banki i kompanie handlowe, solidne struktury nowych imperiów. Skarb Hiszpanii, który miał zapewnić jej chwałę, stał się podstawą wzrostu potęgi jej rywali. Jej linia ratunkowa zamieniła się w piętę achillesową. Na początku XVI wieku Hiszpania nadal wyglądała potężnie na mapach. Jej imperium rozciągało się na oceany, królowie mieszkali w błyszczących pałacach, a katedry przepełnione były złotem. Jednak imperium było już chore. Inflacja podkopała dobrobyt, długi przykuły koronę do zagranicznych bankierów, a piractwo zamieniło Atlantyk w pole bitwy. Dla zwykłych Hiszpanów bogactwo było iluzją. Ceny rosły, płace pozostawały na niezmiennym poziomie, a podatki wzrosły, aby sfinansować niekończące się wojny. Imperium, które niegdyś rządziło światem, żywiło się samym sobą. W ten sposób najbogatszy kraj na świecie zaczął się rozpadać, nie w wyniku inwazji lub buntu, ale poprzez ciche niszczenie własnego sukcesu. Hiszpania pomyliła srebro z siłą, pieniądze z sensem, a skarby z bogactwem. Jej historia jest lustrem, które nadal odzwierciedla naszą epokę. Kiedy łatwe pieniądze płyną zbyt szybko, powraca ta sama iluzja. Przekonanie, że dobrobyt można wydobywać, pożyczać lub wyczarować z powietrza. Historia szepcze ostrzeżenie. To nigdy nie trwa wiecznie. Hiszpańscy władcy mogli przekształcić swoje skarby w trwałą siłę. Mogli budować przemysł, finansować innowacje lub tworzyć sprawiedliwe systemy podatkowe. Zamiast tego traktowali srebro jak niekończące się źródło, coś, co zawsze samo się uzupełnia. Od połowy XVI wieku hiszpańscy monarchowie uzależnili się od pożyczek zabezpieczonych swoją przyszłością. Niemiecka rodzina Fuggerów, a później genueńskie domy bankowe udzielały ogromnych pożyczek zabezpieczonych transportami srebra, które jeszcze nie dotarły do Hiszpanii. Był to cykl oczekiwań i opóźnień. Floty przybywały, długi były spłacane, podpisywano nowe umowy pożyczek i proces zaczynał się od nowa. Ale jeśli statki się spóźniały lub ginęły, wszystko się waliło, a często się gubiły. Imperium ogłosiło bankructwo 4 razy w ciągu 50 lat. W 1557 roku, 1575 roku, 1996 roku i 1607 roku każde niewywiązanie się z zobowiązań finansowych wywoływało falę w całej Europie, wstrząsając fundamentami światowych finansów.
Wyobraź sobie kraj, który kontrolował połowę światowego handlu, ale nie był w stanie spłacić swoich rachunków. Takim krajem była Hiszpania. Posiadała więcej srebra niż jakiekolwiek inne królestwo w historii, a mimo to znajdowała się w stanie ciągłej niewypłacalności. Wojna pochłonęła wszystko. Monarchowie z dynastii Habsburgów postrzegali siebie jako obrońców prawdziwej wiary po reformacji protestanckiej, a tożsamość ta wiązała się z rujnującymi kosztami. Amerykańskie srebro finansowało wojny z Osmanami, kampanie mające na celu stłumienie buntu holenderskiego oraz niekończące się potyczki z protestancką Anglią. Hiszpańska armada z 1588 roku pochłonęła fortunę równą dzisiejszym miliardom, a jej klęska przyniosła więcej niż upokorzenie. Wywołała ona załamanie finansowe, które rozprzestrzeniło się od Madrytu po Antwerpię. Jednak wojny trwały nadal. Wojna trzydziestoletnia, trwająca od 1618 do 1648 roku, zamieniła Europę w cmentarzysko i w przerażającym tempie wyczerpała skarbiec Hiszpanii. Każda nowa kampania wymagała więcej srebra, więcej pożyczek i bardziej desperackich obietnic spłaty. Imperium znalazło się w pułapce własnego projektu, systemu opartego na podbojach, który teraz wymagał niekończących się podbojów, aby przetrwać. Co gorsza, pieniądze rzadko pozostawały w Hiszpanii. Kruszce napływały, by natychmiast wypłynąć z powrotem. Włoscy stoczniowcy, flamandzcy handlarze i niemieccy bankierzy otrzymywali zapłatę w srebrze, wzbogacając gospodarki, które później przewyższyły Hiszpanię. Korona konsumowała to, co wyprodukowali inni. Każda flota skarbowa, która cumowała w Sewilli, wzbogacała zagranicznych wierzycieli, a Hiszpanię zubażała. Kupcy imperium importowali towary luksusowe zamiast eksportować wartościowe produkty. Ludność nauczyła się czekać na statki zamiast budować przedsiębiorstwa. Uzależnienie stało się nawykiem. A potem pojawili się wilki morskie, korsarze i piraci, którzy wyczuli słabość kryjącą się za hiszpańskim złotem. Floty skarbowe były nie tylko symbolami potęgi, ale także liniami ratunkowymi. Każdy konwój przewoził przez ocean wynagrodzenia, podatki i spłaty długów imperium. Utrata jednego z nich nie była zwykłą porażką, ale narodową katastrofą.
W 1628 roku holenderski korsarz Piet Hein schwytał całą flotę w pobliżu Kuby, przewożącą srebro o wartości 11 milionów guldenów. Cios ten zniszczył wiarygodność kredytową Hiszpanii. Pożyczkodawcy wpadli w panikę. Płatności zostały wstrzymane. Mit o nieskończonym bogactwie pękł jeszcze bardziej. Francis Drake, John Hawkins i niezliczeni angielscy korsarze, wszyscy sankcjonowani przez królową Elżbietę, uczynili piractwo polityką. Każdy galion odebrany Hiszpanii był podwójnym zwycięstwem, łupem dla Anglii i paraliżem dla Madrytu. Każdy utracony statek osłabiał zaufanie do hiszpańskiej wiarygodności kredytowej, podnosił stopy procentowe i pogłębiał zależność od zagranicznych pożyczek. Morze stało się polem bitwy finansowej. Imperium hiszpańskie nie zostało pokonane w otwartej wojnie, ale powoli dławione przez własną kruchość. Podczas gdy Hiszpania zastawiła swoją przyszłość, jej rywale inwestowali swoją. Holendrzy zbudowali giełdę w Amsterdamie i założyli pierwszą na świecie spółkę akcyjną. Anglicy stworzyli kompanię wschodnioindyjską i rozbudowali swoje floty handlowe. Rozumieli, że to systemy, a nie srebro, tworzą potęgę. Zainwestowali skradzione hiszpańskie kruszce w banki, stocznie i globalne sieci handlowe. Każda uncja srebra, którą zdobyli, stała się kapitałem, który generował kolejne zyski. Hiszpańskie monety zbudowały imperia innych narodów. Na początku XVII wieku mapa nadal pokazywała Hiszpanię jako ogromne państwo. Jej terytoria rozciągały się od Filipin po Peru. Była to jednak miraż. Inflacja zrujnowała życie wewnętrzne, długi zniewoliły monarchię wierzycielom, a piractwo sprawiło, że Atlantyk stał się polem minowym. Bogactwo imperium istniało głównie na papierze, liczone w pożyczkach, które mogły nigdy nie zostać spłacone. Koszty ponosił lud. Ceny gwałtownie wzrosły, płace uległy stagnacji, a podatki wzrosły, aby sfinansować wojny, które obiecywały chwałę, ale przyniosły głód. Imperium wyglądało na silne tylko z daleka. W miarę upływu stulecia upadek stał się widoczny. Niegdyś potężna armada stała się cieniem samej siebie. Bankructwa po bankructwach zniszczyły wiarę w koronę. Zagraniczne banki zażądały wyższych odsetek. Wojna trzydziestoletnia pochłonęła to, co pozostało.
W XVIII wieku Hiszpania nadal była wielkim mocarstwem, ale jej wpływy uległy osłabieniu. Ten sam skarb, który niegdyś olśniewał Europę, teraz przyczynił się do jej upadku. Jednak historia Hiszpanii to nie tylko opowieść o królach i monetach. To ostrzeżenie przed iluzją dostatku. Kiedy pieniądze zalewają gospodarkę szybciej niż rośnie rzeczywista produktywność, efekt jest zawsze taki sam. Bogaci stają się bogatsi, klasa średnia ulega erozji, a zwykli ludzie płacą za to cenę. W XVII wieku hiszpańscy chłopi obserwowali, jak srebro napływa do Sewilli, podczas gdy ceny chleba rosły ponad ich możliwości. Żyli w najbogatszym imperium na ziemi i głodowali. Wieki później ten schemat powtarza się w spokojniejszy sposób. Współczesne gospodarki drukują pieniądze zamiast je wydobywać, ale logika pozostaje niezmienna. Kiedy nowe bogactwo pojawia się szybciej niż nowa wartość, system się załamuje. Inflacja, dług, spekulacje to duchy tej samej starej historii. Hiszpańskie floty skarbowe może już nie istnieją, ale ich cień pozostaje we współczesnych finansach, w bańkach, które powstają i pękają w przewidywalnym rytmie. Nawet piractwo ma swoje echo. Hiszpania skoncentrowała swoje bogactwo w ogromnych konwojach, które przewoziły wszystko naraz. Dzisiaj bogactwo koncentrujemy w gigantycznych korporacjach, w bankach zbyt dużych, by upaść, w kruchych systemach zadłużenia. Kiedy w 1628 roku zatonął jeden statek, wstrząsnęło to kredytem imperium. Kiedy dzisiaj upada jedna instytucja finansowa, drżą całe gospodarki. Mechanizm jest inny, ale kruchość pozostaje ta sama. Upadek Hiszpanii uczy prostej prawdy. Skarb nie jest bogactwem. Srebro nie jest bezpieczeństwem. Prawdziwa siła pochodzi z systemów, które tworzą wartość w czasie, z produkcji, innowacji i dyscypliny niezbędnej do utrzymania obu tych elementów. Hiszpania wierzyła, że posiadanie połowy świata i kontrolowanie niekończących się kopalń oznacza wieczną siłę. W rzeczywistości oznaczało to kruchość. Jej rywale, Anglia, Holandia, a później Francja, zrozumieli głębszą lekcję. Nauczyli się budować bogactwo, które mogło się odnawiać. Historia się nie powtarza, ale rymuje się. Imperium hiszpańskie upadło nie z powodu inwazji, ale z powodu własnych złudzeń. Pomylono blask srebra z istotą dobrobytu. Każde społeczeństwo, które popełnia ten sam błąd, zalewając swoją gospodarkę łatwym pieniądzem, zaniedbując jednocześnie struktury, które nadają jej sens, podąża tą samą ścieżką.
Szczegóły mogą się zmieniać, ale zakończenie rzadko. Historia Hiszpanii kończy się szeptem, który wydaje się niepokojąco aktualny. Najbogatsze imperium świata upadło nie z powodu ubóstwa, ale z powodu nadmiaru. W tej cichej lekcji kryje się pytanie, na które każda epoka musi odpowiedzieć sama. Kiedy bogactwo przychodzi zbyt łatwo, czy będziemy je wykorzystywać, czy też utoniemy w nim?